Pojęcia o tym, że my mamy taki potencjał, jeżeli chodzi o nasze złoża. Taką sytuację Wam opowiem sprzed kilku lat. Jeden z dyplomatów chińskich, który przyjechał do Polski, żeby spotkać się z naszymi dyplomatami, to jest w ogóle taka, taka no, niesamowita historia, bo wydawałoby się, że parlamentarzyści czy senatorowie, którzy są dyplomaci, reprezentują nas na tej arenie międzynarodowej, no to mają świadomość, co to jest Polska, co jest pod ziemią, jak to wygląda. I on przyjeżdżając, został oczywiście ugoszczony godnie, no i rozmawia z tymi naszymi dyplomatami i mówi tak: czy wy wiecie, że Polska jest w całej Unii Europejskiej geopolitycznie najlepiej usytuowanym krajem? A oni mówią tak? Nie wiedzieli. Byli zaskoczeni, zdziwieni. A jak się okazuje, może im chodziło, wiecie, o krajobraz, a temu dyplomacie chodziło o to, co my mamy pod ziemią, o nasze, o nasze złoża, ten największy potencjał, jaki mamy. Bo to nie jest tylko węgiel, to nie jest tylko geotermia, ale to jest tytan, to jest srebro, to jest złoto. Okazuje się, że ilości ropy naftowej, jakie mamy, to jest, są ilości większe niż Kuwejt ma. To już, wiecie, nie są tajne informacje, tylko one były przed nami zatajane przez ostatnie dekady. Dzisiaj dopiero zaczyna to wychodzić. Eksperci, geolodzy, profesorowie, tak jak profesor Kozłowski i wielu zaczyna, za, profesor Kozłowski już nie żyje, ale on bardzo głośno o tym mówił. I oczywiście można tutaj debatować, czy profesor jeden ma rację, czy nie. Ja myślę, że raport N I K u, który tutaj zaprezentujemy, on daje jasny jak gdyby obraz tego, że to, co mówimy, to, to są fakty. To jest wszystko poparte dowodami, dokumentami. Więc w Polsce, moi drodzy, mamy osiemdziesiąt pięć procent wszystkich zasobów węgla w Unii Europejskiej należy do Polski. sto miliardów ton zasobu węgla kamiennego i brunatnego. Te sto miliardów ton to jest wersja bardzo taka bezpieczna. W rzeczywistości ta, ten zasób, jaki mamy, jest między pięćset a sześćset miliardów ton. Na pewno słyszeliście już, że Unia Europejska chce łapę położyć na nasze lasy. Wiemy doskonale, że to nie chodzi o same drzewa, drewno, tylko właśnie to chodzi o, o to, co jest pod ziemią, o, przede wszystkim o nasze złoża. Tych zasobów, jeżeli chodzi o węgiel, na trzysta lat co najmniej. Wiemy, że to jest między pięćset a osiemset, ale powiedzmy, operując tym, co, tymi dokumentami, które są w ministerstwie, niech to będzie nawet trzysta lat. No to zobaczcie, jaki to jest potencjał węgla. Jako taką ciekawostkę zawsze pokazuję, zobaczcie, to jest tylko mały fragmencik. Województwo lubelskie, ten niebieski to są miejsca, gdzie trwa eksploatacja i ten Drugi kolor to jest, moi drodzy, miejsce, gdzie mamy około dwudziestu kilku miliardów ton węgla. To są dziewicze tereny, które jeszcze nie zostały tknięte tak naprawdę. Czekają dopiero na to wydobycie. Tutaj jako też taką ciekawostkę, zobaczcie, osiem przecinek cztery miliarda ton to jest rok dwa tysiące dwudziesty drugi. W dwudziestym pierwszym było prawie miliard mniej. Czyli co się dzieje na świecie? Średnio z roku na rok o kilkaset milionów ton, prawie pod miliard, zwiększane jest wydobycie węgla. Jedna z największych inwest-, in-, instytucji zajmujących się paliwami kopalnymi stwierdziła w swoim raporcie, że w przyszłości świat musi stawiać na paliwa kopalne, między innymi na węgiel. A co my słyszymy, słuchajcie, w naszych mediach, w telewizji? Że trzeba zamykać kolejne kopalnie, bo to jest nieopłacalne, bo C O dwa, emisja dwutlenku węgla. To są, słuchajcie, sprzeczne informacje. I wiecie, na czym jest ta ich, polega ta ich przewaga? Na tym, że mają te media. Zobaczcie, gdyby z taką prezentacją móc pójść do T V P i zająć dwadzieścia pięć minut czasu antenowego, nagle siedem osiem milionów ludzi się po prostu budzi w przeciągu dwudziestu minut. Po każdym spotkaniu, na spotkania mniej więcej jak jeździmy po Polsce, czy to Podhale, czy Śląsk, mamy między siedemdziesiąt a sto dziesięć, sto dwadzieścia osób, no to jak kończymy to spotkanie, to wiele osób jest oczywiście świadomych tego wszystkiego, co się działo w dwa dwadzieścia, ale jedna pani we Wrocławiu, jak wysłała nam maila, mówi, że jak na początku słuchała tego, to jej się wydawało, że dla Polski już nie ma szans, że już nie ma nadziei. Ale dopiero po chwili, jak zobaczyła te, też te pewne rozwiązania, dostała takiego, mówi, poweru, takiej energii i chce działać z nami. No bo nie możemy się poddawać. No, najlepiej założyć ręce i powiedzieć, no już nie ma szans. Nie, właśnie nie. My musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby, żeby w przyszłości, wiecie, przejąć kontrolę nad, nad Polską i właśnie muszą to zrobić ludzie uczciwi, patrioci, przede wszystkim Polacy. Największe mocarstwa U S A, Chiny, Rosja zwiększają coroczne wydobycie. A to jest taka perełka, bo, e, będąc w Koszalinie zapytałem sześćdziesięciu rolników, czy sześćdziesięciu pięciu było na sali i mówię, powiedzcie mi, ile energii elektrycznej w Polsce pochodzi z przetwarzania węgla? A oni mi mówią trzydzieści, trzydzieści pięć. Ja mówię, nie, prawie sto. Tak, gdzie? No przecież dzisiaj już pozamykane kopalnie są. Ja mówię, no, no dobrze, no ale kiedyś eksportowaliśmy czterdzieści milionów ton węgla, a produkowaliśmy dwieście. Dzisiaj produkujemy zaledwie Brunatnego i około, około tam osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu, z czego już piętnaście musimy importować. I tutaj to pięknie widać. Proszę zobaczyć, do października czternaście milionów ton węgla ściągnęliśmy z Kolumbii, z Indonezji za dziewiętnaście miliardów. A wiecie, ile byśmy zapłacili, gdyby one było, ten węgiel byłby z Polski? Jedną trzecią ceny, jedną czwartą.
Jeszcze jaka jakość.
Tak, tak. Jeżeli chodzi o jakość i kwestia, znaczy największy problem to jest jeszcze kwestia transportu. Transportowanie tego węgla, wilgotność, jakość, no tragiczna.
No i otwieranie kopalni w Kolumbii, a, a w Polsce zamykanie.
Więc
I tam się, no nie słyszał pan, że no.
tak? Znaczy, znaczy oni chcą w ogóle przerzucić cały przemysł, pójdzie w kierunku tamty, tamtych terenów Indii. Tam ma być przemysł. On ma być wyeliminowany całkowicie z Europy, a przede wszystkim z Polski.
I rolnictwo też.
To, to ma czekać na swój czas, te złoża.
I rolnictwo też
Są dla kogoś innego <laughs> przygotowywane.
Wiemy, wiemy, dla innych narodów.
Tak.
Mamy tego świadomość.
Zobaczcie, dwa dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, Niemcy, Austria, Włochy, ponowne otwarcie elektrowni węglowych. Wielka Brytania ósmego grudnia zeszłego roku, czyli pół roku temu niecałe, stwierdziła, że, znaczy nie stwierdziła, oni zdecydowali się już, że budują nową kopalnię węgla kamiennego. Ale żebyśmy nie mówili tylko, wiecie, o U S A, Chinach, o tych mocarstwach, to mówimy o Unii Europejskiej. Zobaczcie, zużycie węgla w Polsce, zużycie węgla w Niemczech. Niemcy zużywają dwa razy tyle węgla, co my, eko-Niemcy, którzy stawiają, wiecie, na fotowoltaikę, wiatraki i tak dalej. Okazuje się, że rzeczywistość i fakty są zupełnie inne. Niemcy emitują sto procent więcej C O dwa niż Polska z samego przetwarzania węgla, a pięć razy więcej C O dwa, biorąc pod uwagę całą ich gospodarkę, bo wiemy, że ich gospodarka jest kilkukrotnie większa od naszej. No i siłą rzeczy to, to zużycie C O dwa, emisja C O dwa jest wyższa. Tutaj może tak tego nie widać. Nie wiem, czy Państwo widzicie tą, tą kreseczkę czerwoną, gdzie jest C O dwa pokazane. Coś nam za daleko jeszcze się musimy cofnąć. O, mamy.
O, było, było.
Słuchajcie, jestem po rozmowie z profesorem, rozmawiałem z nim kilka miesięcy temu, z Wydziału Fizyki. Pan profesor tylko prosił mnie, mówi tak: panie prezydencie, gdybym ja publicznie powiedział to, co wiem, to mój cały dorobek naukowy byłby po prostu zniszczony. Usunęliby mnie z uczelni. Ale mówi tak, walka z ociepleniem klimatu, emisja C O dwa to jest jedna wielka fikcja.
Ściema.
Mówi tak, to jest religia stworzona na potrzeby właśnie wyeliminowania.
Bogaczy, cwaniaków.
E, tak, tak, tak. I mówi mi tak, C O dwa to jest gaz życia. Nie da się funkcjonować bez C O dwa, bo on jest cięższy od tlenu, więc szybko opada na ziemię, daje życie roślinom.
Więc no to jest elementarna, proszę?
Bez roślin nie ma tlenu. Bez roślin nie ma tlenu, bez C O dwa rośliny nie wyprodukują tlenu w życiu.
Prosta rzecz, prosta rzecz.
Proste, to się uczy.
Słuchajcie, zobaczcie, jak ktoś wchodzi do komory hiperbarycznej, jak ma problem z ranami, z cukrzycą, nie goją się rany, no to wiadomo, że najlepszym sposobem jest komora hiperbaryczna. A wiecie, jaki jest poziom C O dwa w komorze hiperbarycznej? Kilkadziesiąt razy większy niż w atmosferze. To jest taka też ciekawostka. I on mówi tak, to są po prostu wybuchy na słońcu, to są cykle co dwieście, trzysta, czterysta lat. Tysiąc lat temu mieliśmy winnice, winogrona w Polsce rosły, pięćset lat temu mieliśmy zamarznięty Bałtyk, zasuwaliśmy saniami. To są cykle po prostu, no, co czterysta lat.
A dzisiaj mamy maj i mróz maj.
A, tak, ale ktoś dokładnie, dokładnie, tak jest.
To jest to ocieplenie właśnie.
A ktoś, ktoś kiedyś powiedział tak, dajcie mi kilku ekspertów, profesorów, naukowców światowej sławy i media i wprowadzę każdą teorię, jaką chcecie. No więc dzisiaj, dzisiaj mamy ten, ten moment właśnie, gdzie można każdą teorię wdrożyć, a wiemy, w czyich rękach mamy dzisiaj najważniejsze media. Więc żeby w prosty sposób rozpocząć od obniżenia opłaty za energię elektryczną, nie trzeba robić żadnych wielkich ruchów. Wystarczy tylko, moi drodzy, zlikwidować tą opłatę za C O dwa. Nie wiem, czy wiecie, ale do każdej megawattogodziny oni nam doliczają czterysta złotych za tonę C O dwa. Czyli jak megawattogodzina kosztuje trzysta pięćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt złotych, to my płacimy siedemset siedemdziesiąt złotych. Dlaczego? Bo jest fikcyjna opłata C O dwa. I wiecie, zrobili to po mistrzowsku, bo jak ją wprowadzali kilkanaście lat temu, to mówili, słuchajcie, to jest parę centów ta tona kosztuje, nawet nie trzeba y, podnosić cen energii. Nie ma problemu z tym. I wszyscy, wiecie, każda elektrownia, wszyscy powiedzieli, dobra, nie ma problemu, wchodzimy w to. Oni wiedzieli, jak do tego podejść. Na, na zasadzie gotowania żaby. E, więc zobaczcie, proste cięcie, likwidacja fikcji i mamy o sześćdziesiąt procent tańszą energię elektryczną. To jest tylko jeden prosty zabieg. E, I tutaj zobaczcie, plany rządów. Polska, zmniejszenie wydobycia, zamknięcie kolejnych kopalń, zwiększenie importu węgla, a Niemcy, Niemcy, słuchajcie, którzy mają dziesięć procent tego potencjału, jeżeli chodzi o złoża, który ma Polska, oni likwidują nawet wioskę. Jedną wioskę są w stanie zlikwidować, gdzie mieszkają ludzie, po to, żeby zwiększyć zakres działalności w, podczas wydobycia w kopalni odkrywkowej węgla brunatnego. Niemcy, Niemcy wydobywają sto sześćdziesiąt milionów ton węgla brunatnego rocznie, sześćdziesiąt cztery importują z zewnątrz, bo nie mają tyle. Gdyby mogli, to by, wiecie, wydobywali dwa razy tyle. No bo oni by na tym zarabiali, chociażby na eksporcie.
W dziewięćdziesiątym roku Polska zarabiała miliard dolarów rocznie, zysku miała na czysto z eksportu węgla, czterdzieści milionów ton. No to Bank Światowy dał tylko jeden prosty sygnał. Wycofujecie się z eksportu węgla. No i co rząd robi? Wycofuje się z eksportu węgla. No więc jak się zaczął wycofywać z eksportu węgla, to co mieliśmy? Nadpodaż. czterdzieści milionów za dużo ton, no to trzeba było zmniejszać wydobycie. Jak zmniejszono ilość ton wydobycia, no to w tym momencie mieliśmy za dużo górników, no więc trzeba było płacić odprawy. No po mistrzowsku to zrobili, nie? No i ta spirala zadłużenia oczywiście, to nie będę już o tych szczegółach mówił. Takie dwie najbardziej spektakularne likwidacje, bo chyba około czternastu kopalni zostało zamkniętych przez ostatnie osiem lat. A te najbardziej spektakularne, dlaczego? No, kopalnia Makoszowy, najbardziej bezpieczna, bezmetanowa kopalnia, gdzie mamy najlepszej jakości węgiel. Na jednym pokładzie mamy sto siedemdziesiąt milionów ton, na drugim było dwieście, no i Krupiński siedemset milionów ton. Zobaczcie, to jest miliard ton węgla, czyli węgla na dziesięć lat. Te kopalnie już są dzisiaj zniszczone, nie ma ich. I to, co chcielibyśmy zrobić, nic nadzwyczajnego. To, co robią Chiny, to, co robi Rosja, to, co robi U S A, to, co robią Niemcy, Wielka Brytania i wiele państw, które mają węgiel. Indie, Kolumbia, oni wszyscy robią dokładnie tak. Czyli co robią? Zwiększają wydobycie węgla, budują nowe kopalnie, wprowadzają nowe technologie zgazowania węgla. Tu wam taką ciekawostkę powiem, bo to jest, słuchajcie, szalenie ważne. A G H prowadziło rozmowy w dwa tysiące trzynastym, czternastym, piętnastym roku z Japonią, z jedną z firm japońskich, która ma technologię zgazowania węgla, produkując prąd przy tym. Bo są różne technologie zgazowania, wodór i tak dalej, gaz, ale tu chodzi o zgazowanie pod elektrownię węglową. Ale technologia zgazowania w tym momencie wchodzi w grę. I słuchajcie, robili badania na złożu Złoczew, Bełchatów. To jest to złoże, bo wiecie, że tam w, w kopalni jeszcze mają wydobycia przy tamtym złożu, przy którym są na dziewięć lat. Za dziewięć lat ono się skończy. I za dziewięć lat jesteśmy bez elektrowni węglowej, czyli znowu trzydzieści procent energii, która jest zapotrzebowania, nie ma tego. Wiatraczkami i fotowoltaiką tego nie załatwimy. Pytanie czym? Będziemy kupować energię pięć albo dziesięć razy drożej. Oczywiście, że tak. W takim kierunku to pójdzie. I wyobraźcie sobie, że ta japońska firma przyjechała do Polski i robiła badania na tym złożu Złoczew, tego węgla brunatnego, żeby sprawdzić, czy on się nadaje pod to zgazowanie. I wyobraźcie sobie, że wspólne badania A G H i Japończyków pokazały, że mamy najlepszej jakości węgiel brunatny, który nie tyle, że jest dobry, on się idealnie nadaje do tego zgazowania. Były prowadzone rozmowy na najwyższym szczeblu. No, nie trzeba pytać, jaki finał.
A ja przerwę panu, bo ten, ta technologia zgazowania węgla, którą mają Japończycy, została kupiona od Polaków. Nie wiem, czy pan o tym wie.
Tak, tak, oczywiście. Tylko pytanie, która, nie? Bo jest kilka technologii.
No, ale jedną tą, no, ta,
Jedna, ta, ta zgazowania, o której mówił inżynier Tytko, to ona była...
no, parę lat temu Japończycy, nikt nie był zainteresowany w Polsce, bo to Politechnika Gliwicka bodajże to opracowała i nikt nie był zainteresowany w Polsce.
Tak.
Japończycy to kupili, a teraz przyjeżdżają do nas, pewnie nam sprzedadzą.
No już mają tą technologię rozwiniętą dość mocno. E, więc słuchajcie, my nie mówimy o, wiecie, rzeczach jakichś, nie wiadomo, ultranowoczesnych, gdzie a może się uda, a może się nie uda. Nie, my tylko mamy wprowadzić to, co już robi cały świat. Nic więcej. E, utworzenie średnich szkół górniczych. I tutaj jest też ważna rzecz, żebyśmy znowu wrócili do liceów zawodowych. Dlaczego? Bo dzisiaj żaden rodzic nie chce dziecka do zawodówki wysłać. No bo wiecie, każdy mówi tak, wiesz, ta zawodówka dzisiaj, jak ty nie będziesz miał tego minimum, to średnie musisz mieć. No więc prosta rzecz. Szkoła zawodowa, liceum zawodowe bez matury, masz to średnie wykształcenie, ale my cię przygotowujemy do zawodu. Czy to górnika, czy spawacza, czy dekarza, ale masz to średnie wykształcenie. Prosty zabieg. I wszyscy są zadowoleni. I to, co jest chyba najważniejsze, nie wiem, na pewno Państwo słyszeliście o, o, o metanie z tym. Do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego zero metanu z instalacji odmetanowania kopalń.
Oni chyba popuścili.
Wiem, tak. Oni, znaczy popuścili na chwilę, na rok, dwa maksymalnie. Po wyborach <laughs> temat, temat ruszy. Ale tak, faktycznie miało to wejść od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego i odroczono to. Pytanie na, na jak długo. Więc gdyby to już weszło, to za dwa lata dwie trzecie kopalń jest do, do likwidacji. I słuchajcie, to jest w ogóle hit, bo energia wód termalnych od półtora roku trąbimy o tym wszędzie, że mamy ogromny potencjał. Ja się spotkałem, słuchajcie, z tyloma ekspertami z, z Łodzi, a najwięcej, słuchajcie, ekspertów, jeżeli chodzi o geotermię, jest w Łodzi. Są dwie organizacje, które działają ponad dwadzieścia lat, zjedli zęby na, na geotermii. Wszystkie dokumenty razem z profesorem Kozłowskim, oni mnie też jak gdyby przygotowywali, przedstawiali mi te pewne dane, a dla mnie kropką nad i był raport Najwyższej Izby Kontroli. Wiemy, że dzisiaj Najwyższa Izba Kontroli jest po dobrej stronie mocy, nie? Więc oni weryfikują dokładnie wszystko, punktują też te pewne niedociągnięcia polityków. Więc ten raport mówi jasno, mamy ogromny potencjał wód termalnych, tylko z tego nie korzystamy. I zobaczcie, my od półtora roku o tym trąbimy i miesiąc temu obecni politycy rządzący mówią, musimy postawić na geotermię. Geotermia to jest ogromny potencjał, bo jesteśmy w stanie zaspokoić w ciepło połowę Polski.
Słuchajcie, dziesięć lat, gdyby zaczęli to dziesięć lat temu, gdyby dziesięć lat temu zaczęli robić to, co mówili, czyli stawiać na to górnictwo, no takie przecież deklaracje padały, to dzisiaj bylibyśmy w zupełnie innym miejscu. trzy tysiące od... Znowu prze... przeskoczyło. trzy tysiące odwiertów w Polsce, jak było realizowanych na przestrzeni ostatnich dekad, to yy, oni nie szukali geotermii, oni szukali złóż. I jak szukali złóż, to w, ty, w tej części Polski, zaraz zobaczycie tą mapę, natrafiali przede wszystkim na gorące źródła. Ja byłem w Poddębicach. Specjalnie mówię, najpierw muszę pojechać to zobaczyć, dotknąć tego, żebym nie mówił o czymś, czego, wiecie, co, co jest no nie do końca prawdą, faktem, tylko jakąś teorią. I pojechałem do Poddębic, spotkałem się z, z prezesem tamtejszej spółki Geotermia Poddębice i słuchajcie, zaprowadził mnie w jedno miejsce, jeden odwiert na dwa tysiące sto metrów, średnica odwiertu trzydzieści centymetrów, z tej głębokości dwa sto wypływa woda od jedenastu lat, to samo ciśnienie, temperatura siedemdziesiąt dwa stopnie. Nalali do wiaderka, mówią, niech pan włoży rękę. Słuchajcie, włożyłem rękę, prawie parzyło, no bo wiecie, siedemdziesiąt dwa stopnie to już jest wysoka temperatura. Ja mówię, to jest niesamowite. I słuchajcie, oni dostarczają ciepło dzięki temu jednemu odwiertowi do Poddębic, do praktycznie na wszystkie osiedla, tylko domki jednorodzinne jeszcze nie są podpięte, bo oni nie chcieli, bo stwierdzili, że to za drogo ich wyjdzie. Dzisiaj już sami się dobijają, że chcą jak najszybciej się podpiąć. Wyobraźcie sobie, że wszystkie budynki użyteczności publicznej spółdzielnie są podpięte, mają o pięćdziesiąt procent tańszą, tańsze ciepło niż reszta Polski. Jeden odwiert. Nie mówimy, wiecie, o jakichś niestworzonych rzeczach. Jeden odwiert. A dzisiaj w Szaflarach trwa wiercenie chyba na sześć czy siedem kilometrów. Czyli to jest dopiero, wiecie, to jest konkretna głębokość. Bo na głębokości około dwóch tysięcy metrów, no to mamy między pięćdziesiąt a siedemdziesiąt stopni. siedemdziesiąt dwa jest w Poddębicach. Ale jeżeli wchodzimy już powyżej trzech tysięcy, poniżej trzech tysięcy, to dochodzimy do efektu też gorących skał. Efekt gorących skał daje nam to, że ta para, dzięki tej parze możemy produkować też energię elektryczną. Więc oprócz tego, że mamy ciepło, mamy też energię elektryczną. Więc yy, słuchajcie, Polska, dlatego się nieprzypadkowo mówi, że Polska to jest szczególny kraj. Te wszystkie mocarstwa wiedzą doskonale, dlaczego Polska jest taka strategiczna, taka ważna i dlaczego ona jest taka, yy, wiecie, z każdej strony atakowana i niszczona od dekad. Nie tylko od dekad, od wieków.
Stuleci.
Od stuleci, dokładnie. No, po coś to wszystko, wiecie, jest realizowane. Roczny potencjał energii wód termalnych na dobry początek, moi drodzy, to już jest pięćdziesiąt procent tego ciepła w Polsce, jeżeli chodzi o źródła termalne. Na dobry początek. Czyste, stałe, bezpieczne źródło ciepła.
Więc niedaleko jest przecież.
Jeszcze no za daleko się jeszcze.
Zasób termalny w Gostyninie i co zrobili?
I zobaczcie,
Przywiązali kasy, ciepła była.
zobaczcie raport Najwyższej Izby Kontroli, bo tak jak mówiłem, nie chcę już, no choć dzisiaj ten raport nic nam już nie mówi, bo dzisiaj rząd sam twierdzi, że my musimy stawiać na geotermię, bo to jest największy potencjał, czyli oni niby zaciągają rozwiązania od nas. No dlaczego? No bo wiecie, nie da się na dłuższą metę kłamać, za, kłamać, po prostu ukrywać tej prawdy. Ona wcześniej czy później wyjdzie. No więc już zaczynają powoli no, no, o tych rzeczach mówić. Tylko że szkoda, bo osiem lat nam uciekło. Geotermia. Mamy zasoby, tylko na razie mało z nich korzystamy. To jest raport N I K u. Można sobie oczywiście ten kod Q R też zeskanować. On przekierowuje na, na stronę, na ten, dokładnie na ten raport. To jest raport taki dziewięciostronicowy. Polska i Norwegia. Dlaczego zestawiliśmy Polskę i Norwegię? Bo w Polsce w tamtym czasie byli w rządzie patrioci, na to wychodzi, no bo na co oni postawili te kilkadziesiąt lat temu? Na złoża swoje. I gdzie jest dzisiaj Polska, gdzie jest dzisiaj Norwegia? My jesteśmy zakładnikiem, a oni są panami. Wystarczyło trzydzieści lat, trzydzieści pięć, żeby Norwegia stała się naprawdę tak w pełni niezależna. Tam się rodzi małe dziecko, już ma, wiecie, zagwarantowaną emeryturę. A my? Korzyści dla Polski. pięćdziesiąt procent tańsza energia i ciepło dla przedsiębiorców to jest jedna korzyść. No i oczywiście ogromne wpływy do budżetu z eksportu węgla. To jest proces. Nie da się tego zrobić w dwa lata. Jeżeli to było niszczone przez trzydzieści lat, to potrzebujemy, jak to analizowaliśmy z ekspertami, między siedem a dziewięć, dziesięć lat. Ale to wiecie, to jest na tyle realny czas, że każdy z nas jeszcze może tego momentu doczekać. Ale wiemy doskonale, że to nie jest walka dla nas, ale przede wszystkim dla naszych.